Siemaneczko w sto czterdziestej czwartej części Let's Play Morrowind. Tak, wreszcie słoneczne em, światełko. Słoneczne światełko, tak. Po prostu dzień nas nie zabija, krótko mówiąc, jesteśmy człowiekiem, wreszcie. E, kurde, zapomniałem sprawdzić, ile trwała kampania w odcinkach wampirów. Nie wiem. pięć, sześć, dobra, mniejsza. E, jaki jest plan na dzisiaj? E, czyścić dziennik. I zaczniemy od pierwszego questa, tylko zanim zaczniemy, pokażę wam, co się zmieniło. Trochę się odgruzowałem, wróciłem do naszej naturalnej siły. E, kupiłem trochę potek na manę, ustawiłem skróty klawiszowe pod wampirzy sygnet i kocie, i pierścień, e, co daje nam kocie oczy. E, e, e. Zostawiłem wszystko, co jest ciężkie, bo będziemy powoli w przyszłych odcinkach, myślę, że będę coś już myślał o tym, żeby przejść na ciężki pancerz. Tak mi się wydaje, że... Ile mamy tego? E, ciężki pancerz, a wytrzymałość? Aha. Wytrzyma... W sumie wytrzymałość nam będzie dawała... E, bonus do wytrzymałości da nam ciężki pancerz. Warto go się nauczyć, no. Do podnieść o kolejne dziesięć. Przed kolejnym poziomem, ale to spokojnie, jeszcze mamy trochę czasu. Ale warto to zrobić. Może po tym odcinku zobaczymy. Mniejsza, w każdym bądź razie nie wyrzucałem tego, no bo to już jest bliżej niż y, dalej, nie? Jak będziemy zmieniać nasz wizerunek, bo już naprawdę długi czas mamy ten szklany secik. Jest fajny, nie powiem, ale już naprawdę. A ta rękawiczka samotna, coś ciężkiego jest przecież też pancerza. Jak ona tu czeka na swoich kolegów z ciężkich setów. Dobra, mamy ogólnie hełm. Eee, co będzie miał trochę mniej punktów, ale nie no, jak podniesiemy, to może niekoniecznie. Mamy tarczę. Eee, mamy też zbroję. Eee, but, buty też mamy w sumie, chociaż buty... Buty nawet jak podniesiemy tą umiejętność, to one chyba będą, no właśnie, będą takie se. Te buty mogą zostać, chociaż kurde, ciągle o tych butach zapominam, żeby je ulepszyć, żeby jakoś skontrować to oślepienie, ale już w sumie i tak się szybko dość poruszamy. Um, ale brakuje nam jeszcze sporo do, do kompletu ciężkiego pancerza, nie? Trzeba będzie trochę podobierać. Nie wiem, czy mam jakieś y, chyba zbroje, ale nie jestem pewien. Albo u krabąszcza <laughs> sprzedane, albo pochowane w jakichś skrzyniach w Balmorze, y, albo w naszej twierdzy nawet. Mniejsza. Jakie dzisiaj zadanie robimy? Robimy dzisiaj zadanie um, rozdzieleni y, przez ogary. Jakiś czas temu, no już ładny czas temu, dostałem to przez przypadek, no i nie mogłem znaleźć tego jej chłopa. Oczywiście ten chłop jest wcale nie aż tak daleko, jakby się mogło to wydawać. Zaraz zobaczycie.
E, gdzie to jest? Znajdźmy ją. Dokładnie. I odwracamy się do jej pleców i ciśniemy prosto. W miarę prosto, nie musi być tak dokładnie prosto. Dobra, i teoretycznie tu powinny być jakieś ogary. Może ja je wcześniej wybiłem, nie wiem. Mniejsza, w każdym razie tam jest jej mąż. Tak z daleka to tak się trochę wtapia w tłum, nie? Dobra, gościu, udało ci się porozmawiać z Falanu, a więc żyje. Pędźmy do niej szybko. <clears throat> Także chodźmy. Mam nadzieję, że teraz te ogary się nie zrespią. Nie będę musiał uważać, jak z nim idę. <laughs> Bo to by była lekka lipka. Ale może będzie wszystko dobrze. Dobra, jest taki szybki questik na początek odcinka. Aha, nie przejdziemy tędy. To nie, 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 poczekaj, tam nie próbuj nawet. Tu jestem. Halo? Tu jestem, spokojnie. Tędy przejdziemy. Przejdziemy. Znaczy ja przejdę. A gdzie jest mój idiota? Ja pierdolę. Chodź tu, kurwa, kretynie. No tu, kurwa, durniu. Durniu. Debilu, kurwa. Jezus, dlatego nienawidzę w starych grach prowadzić N P C-ów. Boże, pamiętam... No kurde bele. Pamiętam jak, Jezu, od razu mi się Gothic przypomina, jak tam trzeba kogoś zaprowadzić chyba do obozu na... Tak, do obozu na bagnie. I nie tylko, tam jeszcze chyba kilka takich misji było. Chodź, kurwa, debilu, za mną. Naprawdę. Durniu, tutaj, za mną. Omijamy w ogóle górki, bo widzę, że kompletnie nie jarzy tematu, jak przejść bezpiecznie przez pagórki. Nic dziwnego, że się nie mogli znaleźć, jak ten debil nie mógł przejść <laughs> przez górkę. W ogóle już mnie to nie dziwi. Tu, chodź tutaj do mnie. Tu jestem. Tam jest twoja kobita, chodź. Śmiało, śmiało, facet. No come on, come on. Chodź, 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 chodź tutaj. Bidoku. Gdzie tutaj czasami nigdzie... Dobra. Dziękuję, u mnie wszystko w porządku.
Is there something you need?
Czym mogę służyć? A teraz muszę go z powrotem doprowadzić. A, a ty nie podejdziesz pod tą górkę? No nie, nie denerwuj mnie. Czytałem... O Boże, wreszcie. Bogom niech będą dzięki. Trochę czytałem, że to może być zbagowany quest, bo tam jakaś złota edycja z jakimś spolszczeniem coś może nie zgrywać się, ale dobra. Na ekwipunku taniec w ogniu, rozdział drugi, okej. Nie sądziłam, że już go znajdę. Dobra, inne pierdoły, fajnie, fantastycznie, że się odnaleźliście. Mhm, dobra, co... Dałeś mi jakąś książkę?
O, tarcza wzrosła. To fajna książka. Ej, ile to jest warte? Kurde bele. Nie, nie jest droga, ale fajna. Dobra. Jaki jest quest następny? Mm, był jeszcze taki questik. Um, <laughs> Czemu ja mam to z rodów u innych? Sny o białym gał gałrze, biały guar. To będzie następny, no. Mhm. Dokładnie, dobra. W okolicach Telemory znajduje się obóz popielnych, dokładnie. Także tym się zajmiemy, ale to po cięciu, bo muszę się tam przedostać. Okej, jesteśmy już w tym obozie. Eee, znajdźmy drogę, która stąd wychodzi. Chodźmy do skrzyżowania. Bo na tym skrzyżowaniu teoretycznie e, powinniśmy spotkać tego guara. Tak mi się... Czekajcie, kurwa. Aha, tylko weź, kurde, bądź mądry i pisz wiersze. Bo tu jako takiej drogi to ja tu nie widzę, szczerze mówiąc. O, coś tutaj jest. Okej, dobra, coś mamy. Dobra, i na, on powinien być na skrzyżowaniu, teoretycznie. Mam nadzieję, że ja nie przechodziłem i go nie spłoszyłem kiedyś tam przypadkiem. Czy my się za bardzo nie oddalamy? Cholera wie, kim ty jesteś? Przybyszu, tak, ty, błagam, pomóż mi. Napadli mnie i dwaj przeklęci popielni, obrabowali mnie i pozostawiono na pastwę losu. Właśnie ci e, o mało mnie nie zabili, zabrali mi wszystko. Skóry guarów, łatwo poznać, że są moje, jest na nich mój cholerny znak. Słuchaj, jeśli możesz, pomóż mi ich od, w odzyskaniu i zabić tych złodziei. To nie o, ominie cię wspaniała nagroda, chociaż mi z napadu nic nie zostało. Berwen z osady Telmora hojnie cię wynagrodzi, obiecuję, co ty na to? Dobra. Świetnie, teraz ci przeklęci popielni zaj... zajmij się nimi. Mogą, yy, mogę obiecać, że gdy wróci, zwrócisz mi skóry, hojność Berwena będzie wielka. W końcu to ona tu rządzi. Nie możemy pozwolić, aby nieuzasadniony atak na handlarza skórami zrujnował czyjeś interesy. E, wszędzie ich poznam. Wyglądali na zdziczałe mroczne elfy. Mieli na sobie zwierzęce skóry, byli wytatuowani, mieli też jakieś takie dziwne fryzury. Nie, po, nie powinno być trudno ich znaleźć. Dobra, czyli typowy pewnie przy ognisku siedzą jacyś frajerzy.
Is there something I can do for you?
Mhm.
No kurwa, miałem zrobić zadanie y, z białym guarem, a dostałem kolejne. O, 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 to nie jest jakieś skrzyżowanie tutaj? Jest, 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 patrzcie, patrzcie na ogon. Patrzcie na ogon. Dobra, jest biały guar. Okej. Ruszył natychmiast na zachód. No on ma też, on ma nas gdzieś zaprowadzić. Dobra, mam, mam nadzieję, że się nigdzie nie zbaguje, naprawdę. Mam nadzieję, że on się... Możemy biec? Nie, on nie biega. On się tylko kuśtyka z lewej na prawą. Przy okazji... Mrocz, tam są ruiny. Te mroczne, te znaczy mroczne, zdziczałe elfy. Tam chodzi jakiś chochlik. Dobra, niech sobie chodzi. Dobra, na razie skupmy się na tym. No już dostaliśmy następny quest. Fajnie, bo w, tu w okolicy. Mam nadzieję, że uda się to zrobić, chociaż... Kurwa, te zdziczałe elfy to cholera wie, gdzie mogą być tak naprawdę. Ale mniejsza, na razie to jest najważniejsze, ten biały guar. A wtedy też w tej wiosce robiliśmy, kończyliśmy jakiegoś questa i dostaliśmy właśnie tego questa, nie? Okej. Dobra, i mamy stąd zabrać, okej, ten amulet. Dobra. Co mamy tutaj na wpisie? Mm. Dobra. Okej, teraz musimy wracać. E, musimy wracać do obozu i musimy pogadać tylko z... Kto nam dał tego questa? Nie pamiętam. Dobra, jak będziemy w obozie, to się, to tam kogoś znajdziemy. Musimy przekazać ten amulet. To jest najważniejsze. A tymi elfami to się zajmiemy za moment. Czy tu... A, tutaj już jest ta Telwos chyba, nie? Ciekawe, gdzie te elfy mogą być. Nie wiem, czy ja tutaj gdzieś po drodze nie wybiłem żadnych elfów. Nie, nie, nie. Czasami... Czasami, wiecie, nie jest tak, że już można oddać od razu questa, ale to nie, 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 nie w tym wypadku. Dobra, najpierw dajmy właśnie tego questa z guarem, żeby jego już mieć odfajkowanego. Myślę, że wtedy zrobimy najlepiej. Tu jest co prawda, tu jest kopalnia, to tu raczej tych elfów by nie było, nie? No raczej nie. Dobra, spieprzaj. Z kim tutaj mieliśmy pogadać? Czekajcie, zaraz zobaczymy na misję. Um, mm, mm, mm. Mhm.
Mhm. Dobra, e, nie widzę, z kim tu mamy pogadać. Więc może tutaj U R. U R to jest jakaś chyba wieszczka. E, czekajcie, U. E, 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 e. Nie będzie czasami tu... Nie, zaraz, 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 zaraz. Coś jest nie tak. O, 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 o.
May you find all that you seek.
Moment, to nie będzie ona. E, tak, biały guar. E, wiedziałam, e, widziałam twą podróż we śnie. Widziałam, gdzie doprowadził cię biały guar, guar i co tam się znajdowało. Doprowadzono cię do ciała Ashamanu. Dodziałało, e, działa tu jako uzdrowicielka. Działała. Hmm. Wiele lat temu oddała swoje życie, aby żyć mogli inni. E, podobno proces ten będzie się powtarzać tak, aby dzięki tej ofierze mogli żyć inni. Moje dziecko, byliśmy świadkami cudu. Masz teraz w swoim posiadaniu amulet. E, dzięki ci, ten amulet ocali mój lud. Przyjmij to w zamian. E, to sławna w moim plemieniu tarcza zwana tarczą nieugiętego. nieugiętego. Gdy weźmiesz ją w dłoń, poczujesz, jaką siłę przepełnia zmęczone członki. Powodzenia, przyjacielu. Okej, co prawda ja i tak mam już najlepszą tarczę w grze, ale spoko, przynajmniej zakończyliśmy e, questa. Co prawda pewnie mnie to trochę obciążyło. Tarcza nieugiętego, przywrócenie kondycji. O, Boże, co za shit. Co za shit. Pięć ładunków. Okej, dobra. Okej, okay, ci by powinni być gdzieś, gdzieś w tym miejscu, gdzieś tutaj. Jestem prawie pewien, że ja już ich wybiłem. A jeśli tak, to ciekawe, czy będą ciała z tymi skórami, nie? Może być dość problematyczne jak teraz... O, albo, albo to było skryptowane i oni teraz dopiero tutaj są. Kogo my tu mamy?
No, I don't think so.
Czy to są oni? Czy to są... Kurde... To mogą być oni. To mogą być oni. Tak, zamaskowani. Tak, to są oni. Dobra.
Patience for questions.
Um, to robimy save'ik i trzeba ich zaciukać, ale byłem przekonany, że oni będą chcieli nas, zrzucą się na nas. A tu nie. A, teraz wystarczyło. Sugeruję, że to nasza robota. Brawo! Jak widać, nawet mroczny elf może czasami mieć rację. Dobra. Wystarczyło ich sprowokować. To był błąd. A ty, ku... A, łucznik, dobra.
Dobra, zaraz zobaczymy. Jakiś twardy z siebie łucznik. Um, co wy tutaj macie? Te skóry mnie interesują cholerne. Eee, chociaż pewnie te skóry... Nie, macie przy sobie je, czy... Tutaj są skóra guara, dziesięć sztuk. I to chyba tyle, nie? Tutaj nic więcej nie widzę. Chyba więcej nie było, żebym tutaj dwa razy nie dymał zaraz. Nie. Dobra, i teraz jakbyśmy pocisnęli w sumie tak na prosto, to byśmy w zasadzie na tego kolesia trafili teoretycznie. Zobaczymy. Fajnie byłoby to zrobić też. Na szybkości tego quescika. Odpieprz się ode mnie. Głupi zwierzaku. O kurde. Cud, że mi nie wywaliło. O serio? Co ty tutaj robisz? Co tutaj robi złote bóstwo? Wiem, wiem, powinienem mu łapać, ale... Kurwa, ty przeżyłeś jeszcze? Come on. Miałeś coś ciekawego za broń? E, nie, mam kasy w luj, nie potrzebuję. Tam był szczur po lewej, wiem. Dobra, jest ten faciu tutaj, okej. Czy ten szczur będzie mnie gonił? Kurwa, patrzcie. Patrzcie, kurwa, jak biegnie. Dobra, dobra. Zdychaj, frajerze. Okej.
Go ahead, Alan. Adieu.
Eee, e, e, dokładnie. Dziękuję ci za ich odzyskanie. To miło, że udało ci się odpowiednio ukarać złodziei. Jeśli zahaczysz przypadkiem o osadę Telmora, to nie ominie cię nagroda. Udaj się do Berwen, dam znać komu trzeba, żeby wypatrywali cię, Drax. Okej. Obstawiam, że to nie jest koniec questa, nie? E, dokładnie, Telmora. Czekajcie, Telmora to jest dość daleko. Nie pamiętam, gdzie była Telmora. E, o, Telmora. Jest kurwa Telmora. Czekajcie, bo mam chyba jakieś za... Nie, Telmora to jest tutaj. A nie, to jest dość blisko. To poczekajcie, to jeszcze może zrobimy sobie e, misję do Telmory. Żeby, to znaczy misję, podróż, żeby sobie odebrać tego e, nagrodę. I nie wiem, czy nie będzie w zasadzie też końca, koniec odcinka. No zobaczymy, tylko na razie musimy się przedostać. Hmm, może być problematyczne. Mogłem jeszcze buty pod... Nie, może nie będzie takie problematyczne.
Bo Telmora, Telmora to będzie tam. Na wprost praktycznie, nie? Dokładnie. Nie, to okej, dobra, to zrobimy, robimy to. Teraz możemy już normalnie podróżować. Brakowało mi tego, nie ukrywam. Gdzieś tutaj był jakiś stateczek, chyba tam w dole, nie? I tam, no w Telmorze mamy znaleźć tego faceta, wiadomo. Eee, no i ciekawe, co to będzie za nagroda. No, raczej dupy nam to nie urwie. No nie spodziewałbym się, że dostaniemy z tysiąc smoków czy coś w tym stylu, ale... Żeby to odfajkować. Chodzi głównie o to, żeby to odfajkować z dziennika. Dzień dobry. E, Telmora za jedną monetkę. Ja się napiję.
Yes, Outlander, what do you want?
Mhm. Dziękuję. Mhm, mhm. Nagroda, którą mogę odebrać u jego przyjaciela Berwen w Telmorze. Um, Berwen, czy ja tutaj taką znajdę w miarę szybko? Um, jest Berwen, to jest handlarka. E, gdzie my jesteśmy? Tutaj. Dobra. E,
What is this about?
musimy iść do tej handlarki. To jest to, to jest tutaj, dobra. Odbierzmy to sobie. Um, dokładnie. Przychodzę po nagrodę. Ach, Griczy, mój stary przyjaciel, podobno bez twojej pomocy nie poradził sobie. Jakiś czas temu z, pewną, z pewnym problemem. Czy to był ten interes, który zamieszani byli jacyś tam popielni? Oni się nigdy nie nauczą. Ogromnie ci za to dziękuję. Te skóry guarów były kupione z moim sporym udziałem finansowym. Dobra, dodano trzy zwykłe premie do zdrowia. Okej, to w sumie spoko. To może być w trudnych sytuacjach. Pierścień karzącej dłoni jeszcze jakiś, kurwa. Może być ciekawe. E, zajebiście. Dobra. E, ten pierścień, no Jezu, teraz weź znajdź ten pierścień. Może szybciej będzie tutaj. Pierścień karzącej dłoni. E, karzącej dłoni. Obniżenie kondycji na dotyk. Nech, ale dobra, te miksturki wpadły. E, pytanie. Mm, ile to się już nagrywa? Cholera wie, bo zapomniałem, bo trochę ciąłem ten odcinek. Czy mamy, jeszcze są jakieś tutaj takie mini questy? Co to jest?
Ale ja już go zabiłem, to jak ja mam to jeszcze zrobić? Mm, dobra, dobra, chwila, cięcie. Okej, jesteśmy z powrotem. E, nie wiem, dlaczego ten quest jest ciągle w dzienniku, nie mam pojęcia. Zabiliśmy go, czyli bo nas, wykorzystał nas i spotkała go kara, więc nie wiem, dlaczego to jeszcze jest tutaj w dzienniku. I nic ciekawego na szybko nie znalazłem w internetach, ale znalazłem też innego questa, którego możemy załatwić w minutkę, mianowicie Vodunius Nuccius. To jest bardzo nieszczęśliwy gość, dowiedzieliśmy się, musimy z nim pogadać, tylko on jesteśmy w, ogólnie w Seyda Neen i to jest ten gościu, tylko martwi mnie to, że ten pieprzony strażnik tu biegnie. O, i trzeba się go pozbyć, czy sobie odpuścił? Bo jeśli sobie odpuścił, to może na szybko uda się pogadać z tym gościem. I skończyć, skończyć tego questa i to będzie na tyle. To będzie chyba... Ile zrobiliśmy? Trzy questy? To będzie czwarty chyba, nie? Taki, wiecie, z tych takich stricte pobocznych, nie? Kurwa, się wystraszyłem. O Jezu, on też tam poszedł tam daleko aż? O kurwa. Gdzie ty... O Jezus Maria. Czekaj. <laughs> Nie chcę zabijać tego strażnika, nie? No kurwa, ale jak mnie zmusi do tego, a widzę, że bardzo chcę to zrobić. No dobra, kurwa, no to idziemy na solóweczkę. Nie dałeś mi wyjścia, stary. Nie dałeś mi zupełnie wyjścia. Aj, dobra. Dobra, dobra, chodź. Tam jeszcze w środku może być jeszcze jeden, więc wolałbym, żebyś tutaj podszedł. No oczywiście. Zdecydowanie wolałbym, żebyś podszedł. Halo? Gościu? Bo przedłużamy odcinek przez ciebie. Albo chociaż żeby strażnik się cofnął. Kurwa. Mm, uwielbiam tego baga ze strażnikami. Dobra. Słuchaj, tak czego chcesz. Jeśli chcesz się wydostać z Seyda Neen, przyda ci się moja dobra rada. Dobra rada. Od niedawna w tej okolicy łazik zabierze cię do miasta Vivec lub Balmory. Szybko i tanio, żadnych kłopotów, nie sprawi ci ani dzikie zwierzyna, ani inne przed bandyci. Mhm. Dobra. E, nieszczęśliwy? No cóż, to prawda, nie jestem bardzo szczęśliwy. Gdybym miał sto smoków, już dawno byłbym w Narzis. Przybyłem tutaj spodziewając się, że czeka na mnie fortuna, a teraz został mi tylko ten przeklęty pierścień. A może zechcesz go kupić za sto smoków? Jest warty dużo więcej, ale niestety jego urok odstrasza klientów. Otóż ym, to maleństwo przyspiesza bieg, wysyłając Jednak krew z... <laughs> wysysając jednak krew z osoby korzystającej z jego mocy. Proszę, zrób to. Zrób mi przysługę. Teoretycznie ten pierścień jest gówno warty tak naprawdę, ale chcę mieć questa zrobionego i chcę być dobrym, mrocznym elfem. Także trzymaj. Zajebiście. E, chciałbym się odsunąć i jeszcze na koniec odcinka zobaczyć sobie ten pierścień. Jak to wygląda. On tu będzie biegł? No to najwyżej skończyć jak swój kolega. Idziesz? Nie, dobra. E, mam nadzieję, że pierścień przyniesie mi więcej szczęścia w czasie moich przygód. Okej, czyli to zadanie zostało wykonane. E, prawda? Tak, no to fantastycznie. Fantastycznie. Jeszcze może, możliwe, że tutaj jakieś jeszcze jest zadanie, na przykład te dwie lampy. Ale to już nie w tym odcinku. W następnym zobaczymy, czy będziemy robić fabułę, czy może dalej dziennik czyścić. Eee, nie jest napisane, jaki to jest pierścień. Zdobiony pierścień uzdrowienia. No to jakieś takie... Dobra, mniejsza. Ważne, że zadanie wykonane w tym odcinku to by było na tyle, także wpadajcie do opisu pod filmem. E, trzymajcie się i na razie.